Siemanko, witam wszystkich. Dzisiejszy film będzie o według mnie najpiękniejszych, e, najmniej wymagających, jeżeli chodzi o zimowanie, a zarazem e, idących bardzo szybkie przyrosty, bardzo potężne pnie. Bananowcach oczywiście, Maurelasach, Ensete ventricosum maureli. Tutaj mamy przed, przed e, obiektywem półtora roczną sadzonkę. Mniej więcej półtorej roku ma. No, tu warunki idealne, słoneczko cały czas. Nieźle nawożona, podlewana. Także rośnie imponująco. Mniej więcej gdzieś ma z półtorej metra już. Mierzyłem przed chwilą. A jak ją tutaj z, ym, sadziłem, to zobaczcie, idziemy dalej. Ona była gdzieś mniej więcej jak, jak ta. Ile ona może mieć? Zaraz zmierzymy. No, z pół metra. Taka mniej więcej była. Także przez dwa miesiące przyrost rewelacyjny. A tutaj jeszcze pokażę Wam przy okazji moje poletko maureli. Taka mini plantacja. Wstawię Wam zdjęcie, jak znajdę, z początku czerwca, jak wyglądały właśnie te, te bananowce. Bo teraz powiem szczerze, że ruszyły z kopyta. No podlewane, wiadomo, nawożone, ale przyrost jest imponujący. Zobaczcie na te pnie. Dwa miesiące, praktycznie niecałe. One mają mniej więcej po siedemdziesiąt już centymetrów, może niektóre do osiemdziesięciu. Tu jest jedna część i zaraz idziemy na drugą. A tutaj jest druga część, mniej więcej z pięćdziesiąt sztuk tutaj się mieści. Wiadomo, są większe, mniejsze, ale generalnie rosną bardzo, bardzo szybko. Także jeżeli ktoś by chciał, potrzebował, nie mówię, że teraz, ale może przy wykopkach w październiku, ewentualnie na wiosnę, to proszę pisać. Także tak to właśnie wygląda. Pięknie, prawda? Te kolory, wybarwienie. No. To chyba to byłoby wszystko. Do następnego filmu. Pozdrawiam, cześć.